Proszę Państwa, muszę nadrobić zaległości, bo nie odpowiedziałem w poprzednim odcinku na ostatnie pytanie pana Tomasza Kowalskiego, który powiada tak. Czy mógłby pan wyjaśnić, co rozumie pan pod hasłem etyka chrześcijańska jako trzeci filar cywilizacji łacińskiej? Zawsze rozwija pan dwa pierwsze filary, grecki stosunek do prawdy, prawo rzymskie, ale nie spotkałem się z rozwinięciem opisu trzeciego filaru. No, takim rdzeniem, najtwardszym jądrem etyki chrześcijańskiej jest przekonanie, że każdemu człowiekowi przysługuje pewne minimum godności, niezależnie od jego pozycji społecznej i niezależnie od epoki historycznej i tak dalej, jako dziecku Bożemu. Zilustruję to przykładem. Pod koniec Republiki Rzymskiej Rzym już był bardzo kulturalnym państwem. Cornelius Sulla, jeden z takich ambicjonerów, żeby przekonać senatorów, że to trzeba się liczyć z jego zdaniem, kazał przed budynkiem Senatu zarżnąć 6 tysięcy ludzi. No i wrzaski tych mordowanych przekonały senatorów, że Sulla nie żartuje. Nie to jest istotne, że aż 6 tysięcy ludzi tam musiało zginąć w tym celu, tylko to, że w ówczesnym Rzymie nikt nie uważał tego za zbrodnię, tylko za krotochwilę, dlatego że to byli niewolnicy, to byli jeńcy samniccy. No i to była taka pewna skaza na kulturze Rzymu i chrześcijaństwo wprowadziło tutaj pewną korektę, że niezależnie od tego, jaka jest pozycja społeczna człowieka, czy jest niewolnikiem, czy jest człowiekiem wolnym, czy jest biedny, czy bogaty, przysługuje mu pewne minimum godności jako dziecku Bożemu. Etyka chrześcijańska wprowadza pojęcie bliźniego. W innych etykach raczej rzadko spotykane, o ile w ogóle spotykane. No i warto jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, że to zastosowanie, wszczepienie cywilizacji łacińskiej do cywilizacji łacińskiej etyki chrześcijańskiej zaowocowało w średniowieczu takim pięknym kwiatem, mianowicie etosem rycerskim. Rycerz pozostawał uosobieniem siły, nawet brutalnej, ale właśnie pod wpływem chrześcijaństwa ta siła została wprzęgnięta w służbę słabości, bo podczas pasowania na rycerza rycerz zobowiązywał się, ślubował, że będzie tej siły używał w obronie wdów i sierot, a więc osób w ówczesnych społeczeństwach najsłabszych. I to jest taka piękna cecha etyki chrześcijańskiej, dlatego cywilizacja łacińska tak się nam podoba i dlatego powinniśmy jej bronić.
Proszę Państwa, pan Maciej Kudyba pyta: Panie Stanisławie, wiele mówił Pan o naszych możliwych sojuszach z USA lub Niemcami, a czy Polska nie zyskałaby więcej, gdyby zawarła sojusz strategiczny z Chinami? Chiny poszukują przytułku w Europie i jeszcze takiego strategicznego partnera w tym rejonie nie mają. Mają za to pieniądze i całkiem potężną armię. Co więcej, rozwijają się szybciej niż USA czy Niemcy i prawdopodobnie to one będą już wkrótce numerem jeden. Czy co prawda pogorszyłyby się nam stosunki z Izraelem i USA, ale mogłyby się polepszyć z Rosją i Niemcami. Co pan sądzi o takim sojuszu? No, w tym największy jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Poza tym, wie pan, jest jeszcze taka zasada, że przyjaciół trzeba szukać możliwie blisko, a wrogów jak najdalej. Tymczasem Chiny leżą dosyć daleko od Polski, jeszcze dalej niż Wielka Brytania. No i nie wiem, w jaki sposób mogłyby nam przyjść z pomocą, zwłaszcza gdybyśmy sobie pogorszyli stosunki z Izraelem. No i tak już mamy niedobre i ze Stanami Zjednoczonymi, a nie mówiąc już o Rosji i Niemcach. Nie sądzę, żeby Rosja i Niemcy życzyły sobie wzmocnienia Polski sojuszem z Chinami, chociaż oczywiście trzeba próbować wszelkich możliwości. Ja powiem szczerze, że nie bardzo sobie wyobrażam i w związku z tym nie bardzo wierzę w taki strategiczny sojusz, ale może się mylę. Pan Paweł Sagała. Co pan sądzi o umowie Polska-Dania odnośnie podziału strefy ekonomicznej na Bałtyku? Nic nie sądzę, bo nie znam tej umowy, więc nie chcę się tu wypowiadać. W związku z tym przechodzę do pana Romana Rupowskiego do pytania. Panie Stanisławie, dość często śmieszą pana te listy Żydów kolportowane przez anonimowych przyjaciół ludzkości w internecie. A co pan myśli o takich listach kolportowanych przez przyjaciół ludzkości w internecie? Natan Griszpan Kikel nazywał siebie Roman Romkowski, Mojżesz Bobrowicki, Mieczysław Mietkowski, Eisenleib, Wolf, Leon Andrzejewski, Józef Goldberg, Różenk Różański i tak dalej, i tak dalej. Dyrektorzy departamentów. No rzeczywiście to niektóre nazwiska na tych listach są prawdziwe, ale <laughs> inne nie są prawdziwe i dlatego ja uważam, że ktoś się dobrze bawi, po prostu bierze Jakiegoś człowieka, który jest publicznie znany, przypisuje mu żydowskie nazwisko. Na przykład pan Frasyniuk ma przypisane nazwisko Rottenschwanz. Niedawno jeden czytelnik napisał mi, że to nazwisko Rottenschwanz to wcale nie znaczy czerwony chuj, tylko zgniły. No nie wiem, co jest gorsze, <laughs> więc ja nie chciałbym się tak nazywać. Nie wiem, dlaczego akurat jakiś straszliwy wróg pana Władysława Frasyniuka mu to nazwisko przypisał. Pan Leszek Ogórek pyta, pierwsze pytanie. Często wspomina pan o zasadności przywrócenia kary śmierci. Zgadzam się z panem, ale jak ten pogląd ma się do piątego przykazania nie zabijaj i jak my chrześcijanie mamy się odnaleźć w obliczu wprowadzenia kary śmierci jednocześnie? No nie ma żadnej sprzeczności między piątym przykazaniem, proszę pana, albo musimy sobie postawić pytanie, albo przez ostatnie 2000 lat Duch Święty był na wakacjach i nie wiedział, co tam Kościół katolicki wyprawia, albo nie był na wakacjach i dopiero teraz na nie wyjechał i dlatego tam rozmaici hierarchowie dokazują i potem, znaczy pan papież Franciszek powiedział, że kara śmierci jest w ogóle niedopuszczalna w świetle katechizmu Kościoła katolickiego. No, jeżeli przez ostatnie 2000 lat Kościół katolicki się mylił, to skąd możemy wiedzieć, że u diabła dzisiaj się nie myli? To jest podcinanie gałęzi, na której Kościół katolicki siedzi i ja bym raczej ostrożnie z takimi eksperymentami, bo to daleko nie zajedziemy. Pytanie drugie. Czy uważa pan reformy, o których pan wspomina w swoich prelekcjach, udałoby się przeprowadzić, gdyby w Polsce została wprowadzona monarchia? No, wprowadzenie monarchii to jest osobna sprawa, natomiast myślę, że mogłoby się udać, dlatego że w monarchii wystarczy przekonać monarchę do jakichś reform, a w ustroju republikańskim trzeba przekonywać miliony ludzi, a połowa z tego w ogóle nie rozumie, o co chodzi. Także tu w monarchii byłoby łatwiej. Tak zresztą mówił rosyjski premier Sergiusz Witte, który był reformatorem wielkim w Rosji, a jednocześnie był zajadłym monarchistą. On mówił tak: kocham samodzierżawną monarchię, tak jak się kocha kobietę wszeteczną, lecz piękną. Pytanie trzecie. Jeśli tak, to do tego poprzedniego pytania, to w jaki sposób w naszym państwie można by wprowadzić monarchię i kto mógłby ubiegać się o stanowisko króla? Czy pan mógłby na przykład, opinia, bo jeśli mógłby pan na podstawie przepisów prawa, to ja bym sobie życzył takiego króla. Proszę pana, władzy królewskiej się nie dostaje, Bo jeżeli król od kogoś dostaje władzę, to nie jest królem, jest tylko figurantem, jakimś takim dożywotnim prezydentem, czy w ogóle palantem, popychadłem, no wszystko jedno jak to nazwiemy. Władzę królewską się bierze. No i ja nie chciałbym być takim królem, żeby mnie ktoś na tę godność mianował, bo wie pan, czułbym się trochę śmieszny we własnych oczach. Proszę Państwa, w ten sposób dobiegliśmy końca tej serii pytań. Bardzo Państwu dziękuję za to, że stworzyliście mi Państwo okazję do rozmowy. No i czekam na następne pytania.